Chcesz sprawdzić, jak silna jest Twoja inteligencja emocjonalna? Zostań ze mną. Mam dla Ciebie szybki test, który odkryje Twoje emocjonalne supermoce. Cześć, tu Psychomocarny. Dzisiaj przeprowadzę szybki test emocjonalny, który pomoże Ci ocenić, jak radzisz sobie z emocjami w codziennych sytuacjach. Gotowy na wyzwanie? Zaczynamy od pierwszego pytania. Jak szybko potrafisz rozpoznać, co czujesz w trudnych chwilach? Pomyśl przez chwilę i zastanów się nad swoimi reakcjami. Drugie pytanie, co robisz, gdy stres zaczyna przejmować kontrolę? Czy masz jakieś sprawdzone metody na odzyskanie spokoju? Zapisz sobie odpowiedź. To ważny wskaźnik Twojej inteligencji emocjonalnej. Trzecie pytanie. Jak reagujesz, gdy emocje innych wpływają na Twój nastrój? Ta część testu pokaże Ci, jak bardzo jesteś odporny na zewnętrzne bodźce. Zaskocz siebie swoimi odpowiedziami. To był nasz szybki test emocjonalny. Świetny sposób, by lepiej poznać siebie i swoje reakcje. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o inteligencji emocjonalnej i poznać techniki na jej rozwijanie, kliknij follow, zostaw komentarz ze swoimi wynikami i podziel się swoimi refleksjami. Do zobaczenia na Psychomocarny.